Marek Grewling. Moje chore oczy. Czyta Bogdan Dmowski. Piszę ten wiersz, choć oczy mówią nie patrz i gaszą wszystkie światła lub podwajają, potrajają obraz, złośliwie nie mówiąc, który jest prawdziwy. Tak samo robią przyjaciele, też nie mówią, że są prawdziwi, przeciwnie, nie kryjąc zdrady, śmieją się w twarz, zmyślając motywy. Ślepnę więc, przyjmując w pokorze dwoistość i zgaszone światła. Ślepnę. Dojrzałem do tej choroby i nie kryję też, że moje oczy wybrały najlepsze wyjście. Nie patrzeć lub patrzeć, widząc tyle światów, ile one zechcą pokazać. Takich, jakie mi pokażą, jakimi są lub nie, żebym się zastanowił. To jest jakiś sens.